Siemanko! Laki z tej strony! I słuchajcie, właśnie odkryłem bazę wojskową, gdzie przebywa Huggy Wuggy. Zobaczcie tylko to, jest tam, tu jest jakaś baza w ogóle, gdzie strzeżą jej lasery, u góry jacyś łucznicy. No i zobaczcie, to jest serio bardzo pilnie strzeżone. Tylko się zastanawiam, jaki jest tego plan i po co tutaj takie coś się stało. Ej, ale poczekajcie, kogoś tam widzę i znajomą mi osobę.
Zapraszam tutaj. Proszę panów, jeden stanie tutaj, będziemy musieli się obronić. Huggy Wuggy będzie niedługo tu transportowany. Ty staniesz tutaj, trzymaj, rozkładaj to, gdzie tylko się da.
Co? Ej, tam GPlay jest! Co tam GPlay robi?
Okej.
Ej, słuchajcie, jeśli tego nie robiliście i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, to już teraz zmieńcie go na kolor szary, kliknijcie dzwoneczek, bo zbieramy 700 tysięcy subskrypcji i kliknijcie łapeczkę w górę.
Następny.
Dobijecie 4000 łapeczek w górę, myślę, że dacie radę. Napiszcie Huggy Wuggy w komentarzach, no i my teraz się dowiemy, co tu jest w planach to wszystko. A ty tutaj czemu stoisz? Panie, panie, czemu pan tutaj stoi? Ej, ej, GPlay, sorry, co ty tu robisz?
Wojchu, siemanko ziomeczku, yo siemano, słuchaj, tak się składa, że przygotowuję tutaj transport, ponieważ, wiesz co, jak wiesz, tutaj jest przechowywany Huggy Wuggy, tylko nikomu nie mów, słuchaj, wiesz co, on narobił dużo szkód w mieście.
Huggy Wuggy? Ja właśnie widziałem już wcześniej i wiem, co najbardziej lubi Huggy Wuggy, który co trzymam w ręku. Huggy Wuggy najbardziej lubi, o, zobacz to, jabłka.
Słuchaj, on w ogóle lubi wszystko pożerać.
Czarne jabłka.
Nie musimy zaplanować cały transport. Jak widzisz, mam tutaj ochroniarzy, rozstawiam ich i jak chcesz się trochę nadać, to trzymaj tutaj, słuchaj, takie zabezpieczenia.
Ale co? On będzie się... Dobra, to ja się tutaj zajmę tymi zabezpieczeniami, ale tylko mi powiedz, czy co? Oni prowadzą go do tamtego... A, bezpieczniejsze miejsce jakieś pomarańczowe tam, tak?
Słuchaj, powiem ci tak, jak widzisz, idziemy tutaj wyklepaną dróżką. Ona prowadzi dokładnie do tego pomarańczowego więzienia ze szkłami hartowanymi.
Widzę, widzę.
On nie wydostanie się stamtąd, jak już go tam przetransportujemy. Ważne, żeby nie uciekł podczas transportu. Dlatego ja, słuchaj, idę zobaczyć, ponieważ już za 10 minut tutaj główny generał będzie go wyciągał z naszego tutaj takiego tymczasowego aresztu. Także do zobaczenia, Laki.
A, rozumiem, rozumiem, ziomalu. Jak widzicie, teraz będziemy świadkami transportu Huggy Wuggy, Hagiego Wagiego, który będzie szedł w bezpieczniejsze miejsce. Jak widzieliście, GPlay rozstawił tutaj już panów golemów, którzy będą patrzyli, jak on się zachowuje dosłownie i czy dadzą radę. Jak widzicie, my pomagamy w tej akcji. Fajnie, że kliknęliście łapeczkę w górę i subskrypcję, bo teraz jakby akcja na pewno nam się powiedzie, bo z widzami fajnie, fajnie nam się tutaj współpracuje. Ej, zobaczcie tylko tam.
Uwaga, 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 uwaga.
Wejdźmy do góry.
Nasz tutaj główny podejrzany jest teraz przetransportowany. Proszę mieć na niego oko, czy nie zbacza z kursu. Będziemy musieli przetransportować go główną drogą.
Zobaczcie, jaki ten Huggy Wuggy jest wielki.
Okej, także chodź tutaj, Huggy Wuggy, nic nie kombinuj, nic nie mieszaj.
Ja.
Idziemy tutaj, schodzimy, idziemy, dawaj, chodź tutaj.
Ty, gdzie oni weszli?
Okej.
Ej, to tak ma być? Poczekajcie chwilę. Ten Huggy Wuggy normalnie wszedł tam pod ziemię i ja nie wiem, czy tak powinno być. Ej, Gplay, jesteś tutaj? Ty, słuchajcie, Huggy Wuggy wszedł tutaj i... A, może oni stąd poprowadzili jakieś podziemne wejście, żeby wejście i tam do tego bezpiecznego miejsca będą go prowadzili. Jeśli spytacie się mnie, co to się dzieje, to ja zupełnie nie mam pojęcia. Ja sobie jestem teraz osobą obserwującą, tylko zastanawiam się, czemu oni są na dole i tam stoją. Ej, Huggy Wuggy, wychodź już! Ty musisz się przetransportować tam do tego pomarańczowego. Ej, a kto to jest?
Aha, dobra, weźmiemy sobie teraz to, bierzemy, żeby nikt nie widział, co ja tutaj kombinuję.
Widzicie? Co to jest za koleś?
Dobra, mój kochany Huggy Wuggy, chodź tutaj do tatulka, chodź tutaj.
Ej, on bierze Huggy'ego Wuggy'ego.
Taś, taś, taś.
Ej, widzieliście to, widzowie?
Dobra.
Ja nie wiem, czy on powinien być, bo Huggy Wuggy to go teraz prowadzili ci wojskowi, a co on teraz? Taki koleś z dynią?
Uciekamy. Chodź szybciutko, ja ci pokażę, wiesz, co tutaj powinniśmy zrobić. Hej, mam tutaj, uwaga, tajne przejście ukryte dla ciebie, słodziaku.
Ej,
Dobra, hop, uwaga, tada.
Ej, pójdziemy za nim! Zobaczcie, on miał wszystko zaplanowane! O nie, ja w tym momencie teraz za nim szybko pobiegnę, bo chyba tak nie powinno być.
Idziemy, dobrze.
Czekajcie, zejdę zobaczyć tu na dół. Tu jest ten, o! Ten generał! On go szybko włożył tutaj, żeby on nic nie zrobił. Dobra, biegniemy za nim, biegniemy za nim szybko! Biegniemy za nim!
Oj, Huggy Wuggy, ale ty się tu żeś zablokował, kolego, w ogóle.
Ej, co się stało?
Co się z tobą stało? Weź tutaj.
Ej, zostaw go! Huggy Wuggy jest, nie powinien być w twoich rękach!
Człowieku.
Zostaw go!
O nie, ja uciekam stąd. O nie, tutaj ty jesteś pewnie... Nie, uciekamy.
Ej, gdzie ty uciekasz? Ej, gdzie ty uciekasz?
Zmywam.
Stój! O jacie!
Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie, ja zmywam.
Wracaj tutaj, wracaj tutaj! Ej, słuchajcie, co to się stało? Widzieliście? Huggy Wuggy najprawdopodobniej zablokował się przez ten wysoki sufit, tak? Widzicie? On się zablokował i ta osoba, która go transportowała w tamtym kierunku, nie miała jak go dalej przetransportować. Ej, Huggy Wuggy, słuchaj, ty mnie słyszysz? Co ty tam obserwujesz? Ej, nie, ja akurat Huggy'ego Wuggy'ego nie znam.
Idź stąd, zaraz cię zjem. Głowa mnie boli, uderzyłem się w głowę.
On chyba do mnie coś mówił. Ej, słuchajcie, ja się na Huggy Wuggym nie znam i nie wiem, jak go mogę przywołać, jak się z nim kontaktować, ani nic. Jedyne kto zna...
Laki,
O, Gplay, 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 słuchaj.
jak tam? Wszystko poszło zgodnie z planem?
No słuchaj, co się stało? Tam, tutaj przeprowadzono, tutaj był jakiś tajny pułapka, zobacz, ktoś trollował i w tym momencie jak Huggy Wuggy tutaj przychodził z generałem, to został generał tutaj włożony, no.
O co chodzi w ogóle? Generał? Generale!
Już cię wypuszczamy, panie generale. Co się stało w ogóle? Niedobra sprawa się stała.
Panie generale, spokojnie, ja wszystko widziałem, byłem świadkiem tej nagminnej sytuacji i GPlay, ja ci wszystko opowiem.
Huggy Wuggy cię uwięził?
Huggy Wuggy nie został przetransportowany w to miejsce, co trzeba, ponieważ on jest tutaj. Ktoś planował jakiś specjalny wyczyn na niego, zrobił specjalną, ukrytą w skale drogę, gdzie chciał przetransportować Huggy'ego Wuggy'ego, gdzie nikt nie miał się zorientować, że on tutaj jest. Chodź zobaczyć tutaj. GPlay, ogólnie tutaj w tym miejscu jest Huggy Wuggy. Ej, Huggy Wuggy, chodź tutaj. Wchodzimy i zaraz GPlay znawca ciebie się ten... GPlay, weź go, jeśli możesz.
O nie no. Ciężki przypadek, słuchaj, on normalnie się tu zablokował. Chodź, musimy w ogóle ubrać zbrojkę, trzymaj tutaj, z bedrocka, jak cię...
Ale chodź na początku tutaj włożymy go tam, gdzie on powinien być. Do tych właśnie hartowanych, do hartowanych szyb, gdzie są kulopancerne i wszystko odporne te szyby, bo naprawdę, bo nie wiemy, co ten Huggy Wuggy teraz ma w planach.
Słuchaj, ale wiesz co, on cię tak naprawdę może zjeść, jesteś dla niego łakomym kąskiem, dlatego musisz ubrać koniecznie tą bedrockową zbrojkę. Jak ją ubierzesz, to będziesz bezpieczny, rozumiesz? To jest bardzo ważne.
Aha, widzę! Teraz potrójna ilość serduszek mam. O, dobra, Huggy Wuggy, stój tutaj i patrzcie na moją ilość serduszek, ile mam. Ty, GPlay, dzięki za to ilość serduszek. Dobra, poczekaj, damy mu jeszcze jedzenie, bo on lubi takie czarne jabłka. Black Apple, wejdę tutaj do góry.
Wiesz?
Huggy Wuggy, trzymaj tutaj, to dla ciebie. Jedz sobie na spokojnie. Dobra, słuchaj, GPlay, tutaj wszystko zrobimy tak jak należy. Ja słyszałem, że należy go pilnować. Może zrobimy tutaj po prostu taką sytuację, że na początku ty tam z 3 godzinki go przypilnujesz i jeśli będziesz już śpiący, zawołasz mnie i ja przyjdę tutaj go przypilnować, żeby on stąd nie wyszedł, okej?
No dobra, tak się możemy umówić, słuchaj, ja tu z generałem na razie zostanę, za 4-5 godzinek podejdź i się zamienimy po prostu i ty będziesz go pilnował, na zmianę musimy. Weźmiemy jeszcze później innych pomocników, a na razie się sami tym musimy zająć, dopóki tutaj więcej posiłków nie przyjdzie.
Ty, a skąd ja mam to? Nie wiem, ty GPlay, ty jakąś tą ulepszoną łopatę chyba wziąłeś, że ją tak w ogóle tych, ale nieważne. Chciałem pokazać widzom, że...
Magiczna łopatka.
Tak, chciałem pokazać widzom, że tutaj to szkło hartowane jest tak mega dobrze zrobione, że tutaj się nie da przez to przebić nawet diamentowym kilofem, nic. Nawet TNT nie jest w stanie tego. Dobra, GPlay, to ty tam pilnuj i pamiętaj, jak będziesz śpiący, dzwoń od razu, bo musisz cały czas go mieć na oku.
Dokładnie tak, to... Dobra. Jasne, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Jak widzicie, wszystko przebiegło pomyślnie. Dobrze, że tak się skończyło. No i teraz zobaczymy, co nas czeka. Czy jesteśmy w stanie jakby przypilnować wielkiego Huggy'ego Wuggy'ego, żeby cały czas był w jednym miejscu. No dobra, to zobaczymy za chwilę.
Dobra, już minęło 4 godziny, tak jak się z GPlay umawiałem, tylko zastanawiam się, czemu on do mnie nic nie dzwonił. Miał do mnie zadzwonić i się spytać, czy jakoś dalej jakiś przypilnujemy właśnie tego Hagiego Łagiego, czy może nie. GPlay, co on śpi? Zobaczcie. Ty, no on tam u góry sobie śpi. Co? Co się stało? Gdzie jest Huggy Wuggy? GPlay, wstawaj, co ty narobiłeś?
Ojku, ojku, co się dzieje, co się dzieje, co się stało? Laki, gdzie my, co?
Nie spać, miałeś zrobić coś takiego, że jak ci się będzie spać chciało, to że miałeś do mnie zadzwonić. Co ty narobiłeś?
Oj, słuchaj, przepraszam, zapomniałem.
Przecież Hagiego Łagiego tutaj nie ma. Ja cię, no przecież jak to jest możliwe?
Ile tu zniszczeń nastało, Laki, ja w ogóle nie wiem, co się działo, wiesz co, takie miałem sny pozytywne, wiesz co, nie mogłem się obudzić.
Ale ustalaliśmy. Słuchaj, tak nie może być. Widziałem, że coś będzie nie tak. Teraz jest taka noc trochę i wiesz co? Weź tutaj pochodnie, na pewno musisz wziąć pochodnie. Rozdzielimy się, GPlay. Rozdzielimy się z tego powodu, że musimy teraz pójść w poszukiwaniu Hagiego Łagiego, dobra?
No dobra, Laki, to się rozchodzimy, ja idę w swoją stronę, a ty idź w swoją i się później spotkamy, jak go zobaczymy, dobra?
No, dobra, oczywiście. Słuchajcie, ja mam pewien trop, bo jak pamiętacie tutaj tą osobę, która chciała przejść przez ten tunel, przeprowadzić Huggy Wuggy tutaj w tym miejscu, tak teraz bardzo chętnie sprawdzę to miejsce, które prowadzi tutaj. Czekajcie, on przyjechał tędy, co? Tutaj mogłem go wyprzedzić, bo miałem normalnie takie też wagoniki tutaj były, widzieliście? Z wagonikami mogłem wsiąść szybko do wagonika i od razu za nim szybko pojechać. No ale skąd ja miałem wiedzieć, że akurat tutaj nie znałem tej trasy, nie? Dobra, poczekajcie. Tu gdzieś Huggy Wuggy powinien na pewno być. Na razie wysiadamy. Ej, zobaczcie tam! Ich jest więcej? Jest cała rodzina?
Rodzinka, nie martwcie się. Znajdziemy tatusia, nie martwcie się, na pewno gdzieś jest. Tylko musimy po prostu się rozglądać i go wołać, na pewno przyjdzie do nas.
Ej, czekajcie, oni wyglądają, jakby czegoś szukali. Jacie! Ej, pójdziemy, widzowie, chyba tam zobaczyć, ale nie wiem, czy ja mogę podchodzić dość blisko do nich, czy może nie. Dobrze, że mam tą zbrojkę, którą dostałem od G-Playka bedrockową. Tak właśnie teraz mi 3 serduszka, normalnie 3 paski serduszka mam więcej. Znaczy 2 paski serduszka więcej. Hagi, Hagi Wagi, Hagi Wagi, Hagi Wagi.
Ej, ktoś tam jest! Dzinka, ktoś tam jest, uwaga! Ej, czego tu szukasz? My tu szukamy naszego taty. Czego tu robisz? Co? Zaraz cię zjemy, lepiej nie podchodź do nas.
O, wy jesteście tymi zabawkami. Słuchajcie, może ja przyjdę do was z bardziej pozytywną myślą. Ja chciałbym z wami zacząć szukać waszego tatusia, tylko dajcie mi jakieś namiary na niego. Gdzie go ostatnio widzieliście?
No, gdybyśmy wiedzieli, to byśmy, słuchaj, sami go znaleźli. Nie wiem, staramy się znaleźć, my zostawiamy często takie ślady niebieskie, jak widzisz. I tutaj jest pełno takich śladów, tylko tatusia nie możemy znaleźć.
Takie ślady.
Tu w ogóle jest nasza jaskinia, gdzie mieszkamy i ostatnio tu jedliśmy z tatą śniadanie, później poszedł tam gdzieś w inną stronę i już go nie spotkaliśmy, tak czy inaczej. Tu jest w sumie helikopter, który tatuś tylko umie obsługiwać i może byś poleciał tu w okolicy, się rozejrzał trochę, co?
Super się składa, że daliście mi pewien trop odnośnie tych śladów. Teraz na pewno będę wiedział, że takie ślady to jest lapis, o ile się nie mylę. Właśnie gdzie go szukać?
Tak.
Dobra, biorę biorę ten samolot i lecę, spokojnie. Zakręćcie mi tym śmigiełkiem, żeby to odpaliło się.
Dobra, zakręcę ci. Dawaj, szerokiej drogi, znajdź naszą rodzinę, naszą głowę rodziny, tatusia.
Lecę!
Do zobaczenia, przyjacielu.
Woohoo! Lecę, ahoj przygodo! Jak widzicie, wezmę ze sobą ten... Tutaj są te ślady. O, poczekajcie, jest ta trasa, jak widzicie. Tu jest to miejsce, w którego się wydostał. Poczekajcie, wlecimy tutaj od tej strony, bo coś zauważyłem. Widzicie? Tutaj są właśnie te ślady. One prowadzą od tej strony. Ja cię, ej, przecież tego wcześniej stąd na przykład tych śladów nie widać. Zobaczcie tylko to, one są nawet tak sprytnie ukryte. Trzeba by było się przyjrzeć, że tutaj jest ten lapis, tam jest ten lapis i tam jest ten lapis. Dobra, wiecie co? Lecimy dalej, bo mamy już pewne tropy, gdzie właśnie może on być, gdzie on jest tak naprawdę. Dobra, zawrócimy tutaj tym samolocikiem i zobaczcie, tutaj jest ich pełno, jest pełno tych śladów niebieskich. I one gdzieś prowadzą, na pewno gdzieś mnie przeprowadzą, ale widzowie super, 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 że właśnie razem odkrywamy tą ciekawą tajemnicę, ale widzę tam swojego zioma.
Laki, tutaj, Laki, przyjacielu, mam coś, chodź szybko, dawaj tutaj. Latuj, ja ci, masz fajny samolot, ale ruszaj się, człowieku, bo tutaj mam tego Hagiego Łagiego, znalazłem go.
Co ty mówisz?
Chodź tu szybko, dawaj.
Właśnie ślady jego prowadzą tutaj, to idealnie się składa, że właśnie może być tutaj. To mów mi, gdzie on jest?
Padł do dziury, słuchaj, chyba nie może się wydostać, widzisz go tam?
Ej, widzę go!
Słuchaj, nie wiem, lepiej nie podchodź, on nie jest taki bezpieczny, słuchaj, trzeba być ostrożnym, jak do niego podchodzisz.
Wiesz, co ogólnie się dowiedziałem?
On czasami ma lepsze dni, czasami gorsze, co z nim robimy?
Dowiedziałem się ciekawe informacje odnośnie tego, że rodzina go szuka. Wiedziałeś o tym, że jego jest więcej? On ma normalnie, on jest tatą dwójki albo trójki nawet dzieci. Dlatego musimy go stąd wziąć. Chodź, Huggy Wuggy.
On śpi. Weź go obudź, Laki, może, bo on śpi teraz. Zobacz, normalnie śpi sobie na stojąco.
Wstawaj, Huggy Wuggy. Co?
Ej, nie Laki!
Ej, chciałem go obudzić, a on nagle coś do mnie chciał zacząć mówić, coś mi chce przekazać.
Nie.
Słuchaj, no chodź mu pomożemy może, co? To myślę, że to...
On idzie za mną cały czas, jakby na mnie się patrzy, zobacz tylko to. O, wychodzi.
Dobra, czekaj. Zrobimy mu wyjście, zrobimy mu przejście.
Chodź, musimy cię zaprowadzić do twojej rodzinki jak coś, bo to jest blisko twojej rodziny, ale czemu?
Chodź tutaj, Huggy Wuggy, dobra. Ci idzie.
Zostaw mnie, ej! Ej, koleś!
O! On nie jest taki miły, Laki.
Ale co, przecież ja nawet wziąłem jego...
Zadarłeś z nim.
A, może jego samolot, to się zorientował, że to jego samolot jest, bo ja wziąłem chyba od niego ten samolot, wiesz?
Weźmiemy ci go. Huggy Wuggy. Słuchaj, Laki, gdybyś nie miał tej zbrojki bedrockowej, to już byś był dawno zjedzony. Masz szczęście przynajmniej, że ci tą zbrojkę wcześniej dałem.
Gplay, ja już to wcześniej mówiłem, że super, że już mi dałeś wcześniej tą zbrojkę. A wiem co, może on po prostu jabłek potrzebuje. Trzymaj jabłek, bo głodny jest. On tylko je takie czarne jabłuszka. Proszę, Huggy Wuggy. Dobra, i zaprowadzimy go. Gplay, super się wszystko stało. Widzowie normalnie są zadowoleni z tego powodu, że nam się udało to zrobić. No i co? Dziękujemy widzowie za oglądanie i fajnie, że dotrwaliście do końca i papa, mamy Huggy'ego Wuggy'ego, zaraz go dostarczymy do rodzinki.
Dokładnie tak.
Co nie, Gplay? O, tu już czeka na niego rodzinka. Rodzinka, zobaczcie tylko to. Wasz tatuś już przyszedł, ta miejsce. No, on tutaj już schodzi z góry. Także papa, dzięki za oglądanie i papa.